Jagiellonia Białystok i Legia Warszawa zakończyły rywalizację w fazie ligowej UEFA Conference League i właśnie dzisiaj podsumujemy sobie ich występy. Mateusz Grabiec, portal igol.pl. Witam serdecznie.
Witam.
Ja się nazywam Paweł Jakubowski. Mateusz, Legia zakończyła fazę ligową na 7. miejscu, Jagiellonia na miejscu 9. Czy polski kibic może być zadowolony z takich rezultatów?
Myślę, że jak najbardziej. Oczywiście czujemy niedosyt, ponieważ po 4 kolejkach nasza sytuacja wyglądała dużo lepiej i te dwa ostatnie mecze, zarówno Legia, jak i Jagiellonia, nie potoczyły się tak, jak żeśmy chcieli, ale na pewno w ogólnym rozrachunku jest bardzo pozytywnie i przed rozgrywkami we wrześniu brałbym taki wynik w ciemno absolutnie.
No właśnie, we wrześniu może tak, ale czy zgodzisz się z takim zdaniem, być może trochę kontrowersyjnym, że dopóki grała Ekstraklasa, to Legia i Jagiellonia dobrze się spisywały w Conference League, wygrywały tam prawie wszystkie spotkania, a kiedy jesień w Ekstraklasie już się skończyła, to wyglądało to trochę tak, jakby piłkarze obu drużyn już myślami byli na urlopach i tak trochę odbębnili te dwa końcowe mecze w fazie ligowej na zasadzie, że no jeżeli te mecze są, no to już, no to musimy je zagrać, no ale tak za bardzo to nam się nie chce.
No może faktycznie tak trochę to wyglądało, biorąc pod uwagę, że jak już się skończyły rozgrywki Ekstraklasy, to tak jak mówiłeś, Jagiellonia i Legia trochę spuściły z tonu w Lidze Konferencji. Jednakże wydaje mi się, że to są zawodowcy i moim zdaniem absolutnie nie było tam mowy o żadnym odpuszczaniu, zwłaszcza że Jagiellonia grała o swój historyczny sukces. Dlatego myślę, że to po prostu zmęczenie sezonem i trochę taki przypadek.
A czy powiedziałbyś, że to też był przypadek, kiedy Jagiellonia Białystok przegrała 0-1 z Mladą Bolesław i czy zgodzisz się z tym, że Jagiellonia właśnie przede wszystkim zawaliła ten mecz z Mladą, bo ostatecznie Mlada odpadła z Ligi Konferencji, zajęła dopiero 27. miejsce i nie będzie grać na wiosnę w europejskich pucharach. No i koniec końców okazało się, że Mlada Bolesław była raczej takim słabym zespołem i chyba dlatego tym bardziej szkoda, że z takim rywalem Jagiellonia przegrała, bo gdyby nie ta porażka, to wydaje się, że byłoby miejsce w top 8.
No na pewno ten mecz z Mladą był takim trochę punktem kulminacyjnym. No i bardzo szkoda tego spotkania, bo Jagiellonia faktycznie była faworytem i powinna ten mecz wygrać. No niestety sprawy tak się potoczyły, że przegraliśmy 0-1.
No, ja bym się żadnego spisku nie doszukiwał i raczej po prostu potoczyło się to tak, jak potoczyło. No ale bardzo żałuję faktycznie tego spotkania i wydaje mi się, że to był taki game changer niestety.
Ja też się absolutnie nie doszukuję spisku, to po prostu są takie, wiesz, takie luźne przemyślenia i luźne pytania z mojej strony. Mateusz, Jagiellonia w 1/16 finału zagra z serbską Baczką Topolą, rywal dobrze znany, grał już z Legią. Natomiast Legia już w 1/8 finału zagra z wygranym pary Jagiellonia Baczka Topola albo FK Molde irlandzkie Shamrock Rovers. Jak oceniasz to losowanie z perspektywy polskich drużyn?
Uważam, że było dla nas szczęśliwe. Oceniam jako pozytywne, dlatego że Jagiellonia tam mogła trafić na właśnie Molde albo Baćkę Topole i serbski rywal mimo wszystko jest moim zdaniem lepszym dla Jagiellonii, tym bardziej, że Legia wygrała z nimi 3-0, także no jestem optymistycznie nastawiony, uważam, że Jagiellonia będzie faworytem i wierzę, że w 1/8 finału zobaczymy obie polskie drużyny.
W tym sezonie finał Ligi Konferencji odbędzie się 28 maja na Tarczyńskiej Arena we Wrocławiu. Czy widzisz jakieś szanse na to, aby któryś z polskich klubów zagrał w tym finale?
No, szanse zawsze są, aczkolwiek realnie patrząc będzie to bardzo trudne, ale uważam, że jeżeli Legia pokona swojego rywala w 1/8 i znajdzie się w ćwierćfinale, to potem już wszystko będzie możliwe i bardzo chciałbym zobaczyć polski zespół właśnie we Wrocławiu.
Oczywiście, że tak, ja też bym bardzo chciał i myślę, że wielu polskich kibiców by chciało. A kogo uważasz za takiego największego faworyta UEFA Conference League w tym sezonie? Czy tak jak wszyscy typujesz Chelsea, czy może Fiorentina, Betis, Panathinaikos, ktoś inny?
No jednak postawiłbym na Chelsea. Faza ligowa pokazała, że The Blues są głównym faworytem, wygrali wszystkie spotkania, ale nie skreślałbym też Fiorentiny, jako że w lidze idzie im całkiem nieźle. Poza tym mają już doświadczenie z Ligą Konferencji, przecież w 2023 roku Fiorentina grała w finale. Ostatecznie przegrała ten finał, ale uważam, że jeżeli ktoś ma zagrozić Chelsea, to właśnie włoska drużyna.
No właśnie też pamiętamy ten dwumecz Lecha Poznań z Fiorentiną, zwłaszcza ten mecz rewanżowy wygrany przez Dumę Wielkopolski. Mateusz, głównie dzięki dobrym występom Legii i Jagiellonii w Lidze Konferencji, ale też poniekąd dzięki występom Wisły Kraków, Polska jest w tej chwili na 17. miejscu w rankingu UEFA i tracimy już tylko 0,625 punktu do miejsca 15.
I w tej chwili już naprawdę zgłaszamy bardzo poważne aspiracje do tej pierwszej piętnastki, która daje 2 miejsca w eliminacjach do Ligi Mistrzów. Czy ty sobie to wyobrażasz, że już za 2 lata możemy wystawić dwie drużyny w eliminacjach do Ligi Mistrzów?
Trzeba to sobie wyobrażać, biorąc pod uwagę, jak wygląda ranking. Jestem bardzo zaskoczony pozytywnie, oczywiście, że tak to się potoczyło, bo jeszcze przecież parę lat temu byliśmy na końcu trzeciej dziesiątki, a teraz idzie nam naprawdę wyśmienicie.
No właśnie, pamiętam, jak wyprzedzał nas Kazachstan, wyprzedzała nas Słowenia, 29. albo nawet 30. miejsce w rankingu UEFA miała wtedy Polska, a teraz prawie już jesteśmy w pierwszej piętnastce. Jesteś osobą, która z tego co wiem regularnie ogląda Ekstraklasę, dlatego zadałbym Ci takie pytanie, na których pozycjach Jagiellonia Białystok i Legia Warszawa potrzebują na teraz wzmocnień, aby na wiosnę nie tylko powalczyć o mistrzostwo i o kolejną kwalifikację do europejskich pucharów, ale także zajść jak najdalej w lidze konferencji.
Jeżeli chodzi o Legię Warszawa, no to przede wszystkim wydaje mi się, że w zimowym okienku powinni poszukać bramkostrzelnego napastnika, bo w tym aspekcie jest dosyć spory problem. Nsame miał być takim piłkarzem, który będzie gwarantował te gole, ale dobrze wiemy, że niestety nie wygląda to, jak miało wyglądać. Właśnie w kontekście Legii to bardzo bym się zainteresował Benjaminem Kalmanem z Cracovii, który moim zdaniem jest wręcz idealnym kandydatem dla stołecznego zespołu, jako że w lidze już ma ten zawodnik 11 goli, 7 asyst, czyli pokazuje, że nie tylko potrafi trafiać do siatki, ale też potrafi zaliczać asysty. No i też w kontekście Legii zmiennik dla Pawła Wszołka, zmiennik dla lewego obrońcy na pewno by się przydał. I może jakiś solidny młodzieżowiec, dlatego że te minuty trzeba też nabijać. A jeżeli chodzi o Jagiellonię, to formacja defensywna wydaje mi się, że potrzebuje takiego lidera, jakim był Dieguez w zeszłym sezonie. No i w przypadku odejścia Pululu, bo takie głosy już w środowisku krążą, to na pewno trzeba by było tę dziurę załatać.
Pululu, z tego co słyszałem, złożył taką deklarację, że zostanie w Białymstoku na kolejną rundę, ale to wiadomo, jak to jest z tymi deklaracjami składanymi przez piłkarzy. Różnie to bywa. Także jeszcze poczekajmy, jak się rozwinie sytuacja, chociaż oczywiście chyba wszyscy byśmy chcieli, żeby Afimico Pululu został w Białymstoku. Mateusz, bardzo Ci dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Mateusz Grabiec, portal igol.pl. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
I to już była ostatnia Futbolsekcja w tym roku. Dziękujemy wszystkim, którzy oglądali do końca nasze dyskusje i być może zapraszamy w przyszłym roku, w 2025. Dziękujemy i do usłyszenia, do zobaczenia.